Dzień dobry, czwartek, godzina osiemnasta trzydzieści, Angelika Muchowska. Zapraszam na kolejne wiadomości z Gminy Dobra. Zakończyła się budowa sieci wodociągowej na ulicy Kolorowej w Mierzynie. W ramach prac zleconych przez Gminę Dobra wykonano wodociąg o długości prawie pół kilometra.
Prace budowlane prowadzone były na ulicy Kolorowej na wysokości szkoły podstawowej w Mierzynie. Inwestycja polegała na wykonaniu odcinka sieci wodociągowej o średnicy stu sześćdziesięciu milimetrów i długości czterystu sześćdziesięciu sześciu metrów. Wykonawcą było przedsiębiorstwo usługowe Starkan ze Stargardu, a koszt inwestycji wyniósł dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych.
Zakończone zostały roboty budowlane związane z układaniem sieci wodociągowej w ciągu ulicy Kolorowej w Mierzynie. W ramach prac wykonawca wykonał odcinek ponad czterystu sześćdziesięciu metrów sieci o średnicy stu sześćdziesięciu D N. Jednocześnie informuję, że zrealizowanie tej inwestycji pozwoliło na połączenie istniejących sieci w ciągu ulicy Kolorowej, co znacząco poprawi możliwość dostaw wody w tym rejonie na terenie Mierzyna.
Gmina Dobra rozstrzygnęła przetarg i podpisała umowę z wykonawcą budowy ulicy Pięknej w Dołujach. Droga będzie robiona na odcinku od terenu rekreacyjnego do skrzyżowania z ulicą Sobolową.
Przetarg na budowę ulicy Pięknej w Dołujach ogłoszono w marcu. Realizacją inwestycji było zainteresowanych pięć firm. Najkorzystniejszą ofertę złożyła firma Usługi Budowlane Wiesław Furtak ze Szczecina, która wykona prace budowlane za prawie osiemset tysięcy złotych. Inwestycja obejmuje budowę drogi o szerokości sześciu metrów z kostki betonowej od terenu rekreacyjnego do skrzyżowania z ulicą Sobolową. Przy terenie rekreacyjnym powstanie plac do zawracania, a obok drogi chodnik. W zakres prac wchodzą także wykonanie odwodnienia, oświetlenia drogowego, wycinka drzew i krzewów wraz z wykonaniem nasadzeń zastępczych i wprowadzenie stałej organizacji ruchu. Termin wykonania prac budowlanych wynosi osiem miesięcy od dnia zawarcia umowy.
Od lipca ubiegłego roku trwa proces składania deklaracji do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków. Ma on na celu zebranie wszystkich danych dotyczących źródeł ciepła i spalania paliw w budynkach mieszkalnych i niemieszkalnych. Złożenie deklaracji jest obowiązkowe.
W trosce o czyste powietrze i wsparcie mieszkańców i właścicieli budynków w procesie termomodernizacji i wymiany źródeł ciepła zostały opracowane nowe przepisy dotyczące inwentaryzacji źródeł ciepła.
W ramach tych przepisów wszyscy mieszkańcy, właściciele budynków nieruchomości zobowiązani są do złożenia deklaracji o źródłach ciepła. Deklaracje te dostępne są na stronach internetowych Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego. Deklaracja A dotyczy nieruchomości zamieszkałych, natomiast deklaracja B nieruchomości niezamieszkałych. Dek- wzory druków deklaracji mogą również Państwo pobrać na stronach internetowych naszego urzędu. Druki te są również do pobrania we wszystkich sekretariatach wydziałów i referatów Urzędu Gminy Dobra. Wypełnione druki mogą Państwo tam złożyć. Gdyby pojawiły się jakiekolwiek pytania, prosimy je kierować do Wydziału Ochrony Środowiska, który mieści się przy ulicy Granicznej trzydzieści jeden w Dobrej.
Projekt Razem dla Środowiska zgłoszony przez Gminę Dobra zdobył dofinansowanie w ramach dwunastej edycji konkursu grantowego Fundusz Naturalnej Energii. Celem konkursu jest wsparcie samorządów, placówek oświatowych oraz organizacji pozarządowych w realizacji innowacyjnych projektów ekologicznych.
trzysta dwadzieścia siedem wniosków, czterdzieści dwa dofinansowania, z czego siedem w województwie zachodniopomorskim, a wśród nich projekt gminy Dobra Razem dla środowiska. Rozstrzygnięto dwunastą edycję konkursu grantowego Fundusz Naturalnej Energii, którego ideą jest wsparcie innowacyjnych projektów ekologicznych. W ramach projektu na terenie sportowo-rekreacyjnym Mierzynianka w Mierzynie posadzone zostaną ozdobne wiśnie i zorganizowane rodzinne warsztaty takie jak recykling odzieżowy, mikroogrody, ogrodowa kuchnia w duchu Zero Waste czy ogrody wróżek. Organizatorem konkursu jest operator gazociągów przesyłowych Gaz System, a partnerem Fundacja Nasza Ziemia.
W gminie Dobra trwa zbiórka darów dla mieszkańców Ukrainy. Potrzebne są żywność, środki higieny osobistej, chemii gospodarczej oraz wiosenne i letnie ubrania dla kobiet, dzieci i młodzieży. Dary można dostarczać do trzech punktów w gminie.
Dzień dobry. Zofia Ewa Hrynkiewicz, dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Bibliotek w Dobrej. Dziękuję Państwu bardzo, bardzo serdecznie za dotychczasową pomoc dla walczącej Ukrainy. Wiele darów dzięki Państwu wysłaliśmy różnymi transportami na Ukrainę. Ale tutaj na co dzień przychodzą do nas uchodźcy, którzy też tej pomocy potrzebują, proszę Państwa. Skończyły nam się wszystkie możliwe zapasy. Zostało nam troszkę odzieży i to też dla różnych grup wiekowych nie mamy, brakuje tego wszystkiego, zwłaszcza dla dzieci i młodzieży, butów letnich, tych przejściowych, wiosennych, ubrań wszelkiego typu, ale przede wszystkim, proszę Państwa, brakuje nam żywności, artykułów higieny osobistej, gospodarczej chemii i artykułów spożywczych, czasem troszkę leków. Bardzo Państwa proszę, w dalszym ciągu nie zapominajcie o nas. Prosimy o wsparcie. Jeżeli możecie, przynoście do nas tutaj, do Dobrej, na Graniczną trzydzieści jeden, wszelkiego typu środki, które są niezbędne do życia na co dzień. Dziękuję Państwu jeszcze raz za to, co do tej pory zrobiliście i bardzo, bardzo proszę o więcej. Nadal są u nas uchodźcy, którzy tej pomocy potrzebują.
Dziękujemy, że byli Państwo z nami. Zapraszam za tydzień na kolejne wydanie wiadomości.
Poczuj się dobrze w gminie Dobra.